Witajcie w kolejnym odcinku Kultura dzieje się, który całości będzie poświęcony recenzji oraz relacji z Gliwickiego Festiwalu Filmowego Drzwi. Po raz piąty już emitowanego.
Festiwal filmowy to oczywiście nie tylko filmy, to też wydarzenia dodatkowe, wystawa fotograficzna, warsztaty i koncerty oraz granie na żywo i emisja bajek. Będziemy opowiadać o tym więcej.
Patryk Jurek zajmuje się kinem niezależnym, a z wykształcenia reżyser, montażysta. A przyjeżdżam na festiwal do Gliwic rok w rok, to już jest piąta edycja, rok w rok startuję tutaj z filmami swoimi, a w zeszłym roku odbyły się pierwszy raz warsztaty filmowe zorganizowane przez Marcina Kondraciuka. A bardzo fajna idea, ponieważ okazało się, że mało jest takich warsztatów w Polsce, a z racji tego, że ja pracuję przy castingach do produkcji TVN-owskich od 2006 roku i stykam się z tym na co dzień i jestem w stanie przekazać takie uwagi castingowe, powiedzieć aktorom, na co zwracać uwagę i jak sobie na tych castingach radzić. W TVN są często sceny napisane specjalnie pod casting. I zazwyczaj one wyglądają tak, że ktoś siedzi obok siebie i rozmawia i tylko patrzą na siebie, albo siedzą naprzeciwko siebie, albo stoją. Raczej nie tworzy się sytuacji, żeby biegać, skakać. Przyjechała grupa ludzi z Warszawy, z Krakowa, aktorów, którzy narzekają na to, że w ich szkole uczą ich grania teatralnego, nie uczą ich grania przed kamerę, co jest ważne i co wydaje mi się zabiera im szansę na to, żeby spełniać swoje marzenia, bo większość z nich chce grać w serialach.